Sąsiedzkie Mikołajki na Okęciu, rodzinne warsztaty tworzenia ozdób świątecznych, których pomysłodawcą i współorganizatorem jest Mahbub Msiddique Olesiejuk, radny dzielnicy Włochy. O, cześć Mahbub, co tutaj robisz?
No właśnie organizujemy sąsiedzkie Mikołajki w Okęckiej Sali Widowiskowej.
Ale widzę, że frekwencja dopisuje.
No oczywiście. W początku chcieliśmy 40, tak dużo frekwencja, bo przedłużyliśmy 50.
Super. A teraz zobaczymy, co robią dzieci.
Proszę.
Ale dużo tego wszystkiego. Chyba te Mikołajki są co roku.
Tak, co roku organizujemy. Ale w tym roku jako finansuję ja, Mahbub Msiddique Olesiejuk.
A wcześniej były?
Wcześniej było dofinansowanie, znaczy inicjatywa lokalna. Było częściowo moje pieniądze, a część inicjatywa lokalna. A w tym roku całość jest dofinansowanie ode mnie.